Chciałbym móc mówić z każdym z was. Mówić długo. Pragnąłbym przede wszystkim usłyszeć to, co każdy z was chciałby mi powiedzieć o swojej historii i o położeniu swojej rodziny, o nagromadzonych w przeszłości rozczarowaniach i oczekiwaniach, przy pomocy których na przekór wszystkiemu nie przestajecie spoglądać w przyszłość. Pewien jestem, że tego rodzaju rozmowa pozwoliłaby mi poznać głębię uczuć i bogactwo człowieczeństwa, jakie kryje w sobie każdy z was. Niestety takie spotkanie w cztery oczy jest niemożliwe. Mówię zatem do wszystkich, ale chciałbym, aby każdy słuchał mnie tak, jak gdyby moje słowa były zwrócone tylko do niego. Prawdopodobnie pierwsze pytanie, jakie chcielibyście mi zadać, brzmi: Janie Pawle drugi, kim jestem według ciebie? Dlaczego tu jestem? Po co żyję? Jakie jest moje przeznaczenie? Wszyscy zadajemy sobie te pytania. Cała ludzkość odczuwa naglącą potrzebę nadania sensu i celu temu światu, który staje się coraz bardziej skomplikowany i w którym coraz trudniej jest być szczęśliwym.
Oni ciągle pytają dlaczego, why, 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 dlaczego, dlaczego, dlaczego. Szlag może człowieka trafić. Oni wszystko kwestionują, ale no nie bez powodu, ponieważ mają oczy i uszy otwarte. No. I widzą, że w tak niewielu oczach można zobaczyć szczęście.
Młodość jest piękna i trudna. Może właśnie dlatego piękna, że trudna. Młodość, od której nie można uciec. Można ją tylko rozegrać. Dobrze albo źle.
Powołanie ma coś wspólnego z zawołaniem i mówiąc o tym powołaniu, papież ma na myśli bardzo taką biblijną perspektywę, która mówi, iż każdy z nas jest pojedynczy w tym znaczeniu, że ma swoje jedno, jedyne imię. A to imię zawiera powołanie, czyli tę porcję dobra, którą mam w życiu do dokonania. Świat byłby w równowadze, gdyby wszyscy ludzie odkryli każdy swoje, każdy, wszyscy ludzie, czyli każdy, odkryłby swoje powołanie. Wtedy nie byłoby tej dramatycznej dysproporcji pomiędzy dobrem a złem w naszej rzeczywistości.
Jeszcze go puścić tu bardziej. Wypluć go tak.
W naszej pracy wychowawczej, duszpasterskiej więcej zwracamy uwagę też na pewną masowość, niż na to, by otworzyć ludzi w ich jedyności, niepowtarzalności i odpowiedzialności. Tego uczyć.
Stojąc pośród was, wołam razem z psalmistą: oto ziemia wydała swój owoc, owoc najcenniejszy, człowieka, ludzką młodość. Okres młodości jest bowiem czasem szczególnie intensywnego odkrywania ludzkiego ja, w który wpisany jest jakby cały projekt życia.
Im dłużej żyjemy, tym więcej bramek się zamyka. Dokonujemy jakichś wyborów i pozostawiamy za sobą to, co niewybrane. Więc y, można powiedzieć, że im dłużej trwa nasze życie, tym węższą ścieżką idziemy. Gdy jesteśmy młodzi, to to nie bez kozery mówi się, że wtedy świat stoi przed nami otworem.
Trzy.
<laughs> Można być sklerotykiem w wieku osiemnastu lat. <laughs> Można poprzestać na tym, czyli być sobą przez to, że robić to, co wszyscy. Mieć te same ciuchy, mieć te same akceptowane przez wszystkich sposoby zachowania i tak dalej. Wbrew tym wszystkim takim zapewnieniom o wielkiej tolerancji i tak dalej, kultura masowa jest nieprawdopodobnie nietolerancyjna, bo spróbuj być innym niż stado.
Dostaliśmy zadanie nauczyć się piosenki. Więc proszę sobie rozdać nutki.
Paradoks człowieka polega na tym, że to, co najważniejsze w życiu, przychodzi do niego jako dar. Czego nie można kupić, nie można załatwić. To jest przyjaźń, te wielkie rzeczy, miłość, talent, ale to, co dane, i to jest nie tylko Jan Paweł drugi tak mówił, ale i Karol Wojtyła, biskup Karol Wojtyła, profesor Karol Wojtyła mówił, to, co dane, jest zadane. I myślę, że tutaj w tym napięciu między dane i zadanem jest miejsce na wolność.
Nie lękajcie się szukać prawdy o sobie i otaczającym was świecie. Powołanie zawsze oznacza, że mamy zobaczyć nowy projekt naszego życia, inny niż ten, z jakim egzystowaliśmy dotąd. Jest rzeczą zdumiewającą, w jaki sposób Pan Bóg pomaga nam, w jaki sposób na różnych długościach fali naszego życia przygotowuje człowieka, ażeby w odpowiednim czasie umiał wejść w ten nowy projekt, umiał się z nim utożsamić. A wy? Jakie macie powołanie?
Tak często bywa, że jako dzieci coś przeczuwamy. Typowe marzenie chłopca, być strażakiem. Tak. A co znaczy być strażakiem? No oczywiście jeśli, jeśli nasi rodzice wezmą to dosłownie i powiedzą, ty zwariowałeś, jak my tu inteligencka rodzina, profesor, adwokat, <laughs> a ty chcesz być strażakiem, wykluczone. No ale to, to wynika z niezrozumienia istoty tego marzenia. Bo co to znaczy być strażakiem? Być strażakiem to znaczy być bohaterem. To znaczy być kimś, kto, kto, kto ratuje życie innych ludzi, kto walczy z bardzo groźnym żywiołem. I to bardzo piękne marzenie. Tylko <laughs> niewielu rodziców potrafi je zrozumieć we właściwy sposób. I myślę, że przez to wielu bohaterów nie zrealizowało swojego losu.
Młodzieży Oazowa, członkowie ruchu Światło Życie, harcerki i harcerze. Przypatrzmy się, bracia, powołaniu naszemu. Tak pisze apostoł Paweł do Koryntian, a ja dziś te jego słowa powtarzam do was, tu zgromadzonych. Wszyscy, którzy tutaj jesteście, przypatrzcie się powołaniu waszemu.
Tak, rozpoznanie tego powołania, no to jest rozpoznanie no, siebie. Rozpoznanie siebie.
Jeszcze raz. Pam, pam, pim.
Wezwanie poznaj samego siebie, wyryte na architrawie świątyni w Delfach, stanowi świadectwo fundamentalnej prawdy, którą winien uznać za najwyższą zasadę każdy człowiek. Określając się pośród całego stworzenia właśnie jako człowiek, czyli ten, kto zna siebie samego.
Musisz się podciągnąć, Grzesiu, mocno. No, dawaj, dawaj, dawaj. Cześć, cześć, chodź, gościu. No ale dzisiaj nie ma twojego wózka, więc będziesz na innym, dobra? No ale Grzesiu, nie mam dla ciebie wózka, przecież się nie...
Poznać samego siebie można poprzez relacje z innym. Bo hmm, do lustra to robimy różne małpie miny.
A twarz drugiego człowieka powie mi więcej o mnie samym. Jeżeli drugi rozpromienia się na mój widok, to mówi mi coś bardzo ważnego o mnie samym. Jeżeli natomiast widzę w jego oczach przerażenie, no to jest dość poważna informacja ostrzegająca mnie samego przed mną samym. I myślę, że tutaj właśnie w relacji z innym człowiekiem może człowiek odkrywać na nowo siebie samego.
Odwołałem się do przykładu z psychoterapii kiedyś. Przyszedł do mnie ojciec bardzo smutny i powiedział: miałem straszną rozmowę z moim synem. Chciałem mu doradzić w różnych jego życiowych, ważnych wyborach. Z najlepszego serca. I wie pan, co on mi powiedział? Ja nie będę słuchał twoich rad. To chłopak miał gdzieś tak szesnaście siedemnaście lat. Więc zapytałem go, dlaczego. On powiedział, bo ty nie jesteś szczęśliwym człowiekiem. A ja chcę słuchać tylko tych, którzy są szczęśliwi. Bo to znaczy, że ci wybrali dobrze.
Są ludzie, dla których wolność jest nade wszystko swobodą czynienia wszystkiego, co zechcą. Tymczasem nie chodzi o to, ażeby działać wbrew swej woli, ale tylko o to, ażeby wola umiała chcieć więcej i wyżej, ponad to, co odpowiada naszym zachceniom. Być wolnym to chcieć i móc wybierać to, co się wybrać powinno. I rzeczywiście wybierać to, co się wybrać powinno.
Dojrzewanie polegające na akceptacji siebie. Akceptacja, która jest z jednej strony zgodą na siebie, ale wymagającą zgodą na siebie. Po co? Żeby przejść do tej innej, następnej fazy yy, dojrzałości duchowej. Dojrzałość duchowa to jest zawsze przekraczanie siebie.
Tu trzeba iść pod prąd, pod prąd własnych przyzwyczajeń, własnych wyobrażeń, własnych koncepcji na temat siebie, na temat świata, na temat naszej relacji do świata. To, to po prostu trzeba wszystko czasami zakwestionować. Z reguły trzeba wszystko zakwestionować. No i to nie jest łatwe. Nie jest łatwe jest pójść pod prąd, szczególnie gdy nie ma się wsparcia w swoim otoczeniu. No i nie wszystkich na to stać.
Panowie, chcemy was usłyszeć, a, anielskie głosy wasze w całym kanonie. Czyli dziewczyny będą dotąd śpiewały, aż wy skończycie melodię, dobrze? Raz, dwa, trzy, cztery. Alleluja, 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 alleluja.
Dopóki człowiek nie odkryje tej jedyności i niepowtarzalności swojego życia, tego imienia, to nie odkryje swojej wolności i swojej odpowiedzialności i będzie w gruncie rzeczy gotowy do tego, żeby w korporacji wsadzić go do klatki i żeby był, żeby pracował owocnie, prawda? A to jest co innego niż życie owocne.